Hej, hej, witajcie kochane wagusie, z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop od 24 do 31 lipca 2023. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, musicie sobie ten czas przeliczyć, moi drodzy. Czasem zgłaszacie, że macie problem, żeby się zapisać. No niestety nie zawsze te terminy są dostępne, bo czasem są zabukowane na tydzień lub 2 tygodnie, także musicie po prostu zerkać, tak, jak to wygląda. No jeżeli są zabukowane, no to tak długo się przesuwacie, tak, po datach, aż te godziny nie wyskoczą. Moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam Was do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Dobra, nie będę już więcej gadać, bo wiem, że tego nie lubicie. Zatem zobaczmy, co się będzie działo w sferze finansów dla wagi od 24 do 31 lipca. Już patrzymy, co tu tutaj się będzie działo dla Was, moje drogie. Już patrzymy. No, moje drogie wagusie, macie tutaj światełka, czyli będzie albo odejście i powrót do czegoś. Jest no tak jakby przypływ energii, czyli działanie, dużo rozmyślania. Może wybierzecie inną karierę, drogę kariery, Będzie się wydawało, że mniej świetlistą, a tu się okaże, że jednak gdzieś tam zabłyśniecie. Jest gotowość do pracy, słuchajcie. Słuchajcie swojej intuicji, bo to jest takie spełnianie siebie. Być może to jest gotowość też na wyjazd do innego miasta, a nawet kraju. Tu jakieś szkolenia, nie wiem, może będziecie się uczyć jakiegoś języka. Także ogromne zmiany się szykują, ale słuchajcie, pozytywne, bo słoneczko jest bardzo pozytywną kartą, więc myślę, że tutaj będzie dużo ognia, dużo powera, będziecie mieć, nie wiem, no jakieś tutaj pomysły, gdzie będziecie się spełniać, więc jest ok. Dociągamy karty. Może też będziecie załatwiać jakieś sprawy urzędowe, bo tutaj jest as mieczy. No i coś się może się coś zawalić tutaj, coś, jakieś nagłe zmiany albo nagłe propozycje, które no, mogą też zaburzyć wasze pomysły. Tu może pojawić się też osoba jakaś z przeszłości, tak? Albo mogą się też pojawiać pomysły do realizowania pomysłów z dzieciństwa lub sprzed lat, tak? I tu będziecie do tego wracać. Być może jest nagłe odejście od jakiejś pracy i wejście w coś nowego. No nie wiem, tutaj się duże zmiany szykują, moi drodzy. Karty mówią właśnie o uczeniu się, być może o olśnieniu jakimś, spełnianiu swoich marzeń. No też ten wyjazd tutaj już po raz trzeci się pojawia. No karta Króla Monet mówi też o tym, że raczej tu będzie stabilnie finansowo, więc tak jakby nie musicie się martwić. Tylko no jakieś mogą to być zmiany już w pracy, może zmiana stanowiska, nagła zmiana stanowiska, no albo zupełnie coś nowego będziecie robić, nie wiem, no coś tutaj się szykuje, jakieś totalne zmiany, więc zobaczymy w przyszłości, jak to będzie wyglądało. W każdym bądź razie nie będzie źle na ten tydzień, więc nie musicie się przejmować. Karty mówią o tym, że raczej nie będziecie się skupiać na finansach, a raczej na takich marzeniach, swoich marzeniach, czyli tutaj być może jakaś ścieżka się otworzy w tym kierunku.
No dobra, zobaczymy uczucia, miłość, przyjaźnie dla Was od 24 do 31 lipca 2023. Uczucia, miłość, przyjaźń, waga. I już patrzymy, drogie wagusie, co tutaj Was czeka. No, prawdopodobnie jest jakiś mężczyzna, który no, ma plany no, na jakieś poważne kontrakty, jak to się mówi. W każdym bądź razie, no tu są jakieś blokady. Nie wiem, czy Wy bezpieczniej się czujecie same, czy tu są blokady zdrowotne. Każdy ma swoją historię, więc tutaj trudno powiedzieć. Niektóre osoby mogą mieć problemy zdrowotne, nawet może wychodzić zabieg, aczkolwiek nie musi tak być. Mogą niektóre osoby wybrać się po prostu na robienie tatuażu. No i znowu Wam się te same karty powtórzyły, pomimo to, że je tasowałam. Czyli tutaj być może chodzi o wyjazd zagraniczny, słuchajcie. No może to jest ten wyjazd zagraniczny związany z partnerem waszym lub partnerką, tak? Więc albo po prostu wyjazd zagraniczny związany z wyjazdem na wczasy. I już patrzymy kolejne karty, zobaczymy, co tutaj nam dopowiedzą. Karty mówią, że możecie czegoś nie dostrzegać. Zachowajcie ostrożność, nie podejmujcie tutaj pochopnych decyzji. No i zobaczcie, tutaj dwie karty, 8 mieczy się powtarza, więc no nie wiem, tu może być jakieś zagrożenie dla zdrowia, aczkolwiek nie musi tak być. No i słuchajcie, no jest drugi raz królowa kielichowa, więc tu uczucia są, ale tak jakby na razie płyną być może tylko w jedną stronę, tak? No, innymi pałacie energiami, tak? Więc tutaj na razie jest gorąco, namiętnie. Mężczyzna prawdopodobnie do Was pała tutaj taką energią bardziej seksualną, Wy bardziej zwracacie uwagę na uczucia. No, być może nie podejmujcie pochopnych decyzji.
Aczkolwiek tutaj mi się nasunęła jeszcze druga historia, że możecie mieć do czynienia z osobą, która was poraniła was słowami i jednocześnie siebie zraniła i ona próbuje się tutaj z wami pogodzić, pojednać. No i właśnie ta osoba może też pałać tutaj do was właśnie taką energią seksualną, tak? No, oliwa zawsze sprawiedliwa, tak? Więc tutaj ta sprawiedliwość wyszła na jaw i być może ta osoba sobie po prostu nie potrafi poradzić, że być może wy po prostu już wolicie być same, nie chcecie z tą osobą mieć nic do czynienia, tak? I tutaj tak to, moi drodzy, wygląda, że wy po prostu no nie chcecie z tą osobą być, tak? Więc tu tak to, moi drodzy, wygląda. No i pamiętajcie, że to są karty na tydzień, to nie jest przekaz dla wszystkich, tak? Więc nie należy tak sobie brać mocno tego do serca, bo to są czytania ogólne. I teraz zobaczymy, co nam pokażą karty Lenormand na ten czas od 24 do 31 lipca 2023. Już patrzymy, co tu się będzie z Wami działo. Karty Lenormand. Wiecie co, no, albo jakieś sprawy urzędowe, jakieś tutaj są blokady na te sprawy urzędowe, albo też no, związane z lekarzem. Może tutaj chciałybyście dostać się do lekarza, ale słuchajcie, koniec tych blokad, więc może coś się tutaj przyspieszy. Aczkolwiek to może być inna informacja, że macie zwrócić uwagę na zęby, na kości, na kręgosłup, tak? Czyli w tym tygodniu nie dźwigajcie nic, bo jeżeli tak się zadzieje, możecie wylądować po prostu w szpitalu, tak? Więc tu na to zwróćcie uwagę, bądźcie ostrożni, dbajcie o swoje zdrowie, bo może być no niefajnie. Aczkolwiek nie musi tak być, nie muszą być to takie złe, tragiczne historie. Może to być zwykły wyjazd do sanatorium, może to być wypad na weekend gdzieś po prostu. Były blokady i będzie koniec blokad, tak? Więc tutaj też tak może być. No słuchajcie, może tu być nagły przypływ gotówki, no też jakieś stresy związane, nie wiem, ze zmianami, tak? Nagłe zmiany mogą tutaj być, ale zmiany na lepsze.
I no, zbieranie plonów, ale uwaga też na wydatki, bo mogą być nagłe, nieprzewidywalne straty, tak? I w związku z tym mogą być stresy, bo na przykład w domu mogą się pojawić jakieś szkodniki, bo na przykład no, wypadnie jakiś remont, tak? Może być no, jakiś nagły, nieprzewidywalny wyjazd albo właśnie coś związane ze zdrowiem, więc tutaj, moi drodzy, takie historie się przedstawiają. I teraz zobaczymy karty rady dla Was od 24 do 31 lipca 2023. Już patrzymy karty rady. Odpuść sobie, czyli niektóre rzeczy, które Wam niby zależą, po prostu trzeba się poddać, dać na luz, zostawić to i iść do przodu. I druga karta rady. Druga karta rady. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom, idź za głosem serca. Więc moje drogie wagusie, tutaj trzeba pobudzić swoją intuicję, popracować nad tym i skupić się na sobie. Drogie wagi, no też zachodzą zmiany, tak chciałam nawiązać do astrologii, ponieważ węzły księżycowe wchodzą w wagę i w barana i właśnie w wadze będzie węzeł Ketu, który mówi już o przeszłości, że to już było, czyli no, to jest właśnie skupienie się na sobie, tak, bo węzeł Rahu wchodzi w barana i on mówi, że najważniejszy jestem ja w tym momencie, w tym układzie, więc skupiamy się na swoich pragnieniach, na sobie, nie na innych, tak, żeby nie wychodziło na to, że ktoś inny jest ważniejszy od Was, tak? Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Drogie wagusie, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego tygodnia, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Jeżeli wyjeżdżacie na wczasy, to życzę Wam bardzo udanego wypoczynku i no, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam Was cieplutko i buziaczki, papa, do następnego razu.